Dzisiejszy przegląd regionalnej prasy rozpoczynamy od nowości toruńskich, a tutaj o zatrważającym raporcie Najwyższej Izby Kontroli w sprawie lekcji WF-u. Proszę Państwa, aż 30% licealistów, też w Toruniu, nie chodzi na te zajęcia. Co może być przyczyną? No, między innymi nuda na salach gimnastycznych i słabe zdrowie. To są główne powody absencji uczniów na zajęciach z wychowania fizycznego. No i proszę Państwa, jak się okazuje, najciekawsze zajęcia, na które uczniowie lubią chodzić, to zajęcia na basenie. No i tutaj ja o sposobach na to, żeby poprawić kondycję fizyczną uczniów oraz jak zachęcić do tego, żeby nie schodzili do lekarzy po łatwo wypisywane zwolnienia lekarskie w artykule Nauczyciel rzuca piłkę. To nowości toruńskie. Teraz przechodzimy do wiadomości świętokrzyskich. A tutaj Ala wyśpiewała drugie miejsce. O kim mowa? O Alicji Śmielak, wokalistce z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Ożarowie, która zajęła drugie miejsce na 19. Międzynarodowym Festiwalu Piosenkarzy Dziecięcych i Młodzieżowych imienia Henryka Morysa w Kielcach. W tym międzynarodowym konkursie uczestniczyło aż 48 wokalistów. W jury zasiedli między innymi Jan Wojdak, znany piosenkarz i kompozytor, lider zespołu Wawele, Agnieszka Dyk, wokalistka zespołu Bratanki i Marek Fijałowski, muzyk, wokalista i kompozytor, autor tekstów grających w zespołach Homo Homini i Arianie. No i proszę Państwa, był również śląski wokalista, tekściarz, muzyk, kompozytor, producent muzyczny Wojciech Stachurski. No i oni oceniali i tak oceniali, że Alicja Śmielak zajęła drugie miejsce i o tym w artykule Ala wyśpiewała drugie miejsce w Nowościach Świętokrzyskich. Przechodzimy teraz do kolejnej gazety, a tutaj, proszę Państwa, kulisy powiatu. I artykuł o tym, że urodził się 26 listopada 1912 roku, więc jak szybko Państwo obliczą, pan Lucjan Olejnik skończył 101 lat. Do Domu Pomocy Społecznej w Bobrownikach trafił 1 września 2011 roku, rok przed setnymi urodzinami, które obchodził w tej właśnie placówce. Pracownicy teraz DPS-u byli zadowoleni, że mogą powitać u siebie tak zacnego gościa i jak mówią, pan Lucjan jest bardzo samodzielny. O tym wspaniałym jubileuszu, o tych wspaniałych urodzinach i o sposobach na długowieczność w artykule Lucjan Olejnik skończył 101 lat. No i teraz przechodzimy do kolejnej gazety, a tutaj mamy Ekspres Bydgoski. No i proszę Państwa, figa z makiem pod choinkę. Cóż to może być za artykuł? Od mojej byłej firmy dostałem kartkę świąteczną i talon na 100 zł. Cieszy się emerytka. Niewielu emerytów może liczyć na wsparcie swoich byłych pracodawców, dlatego nawet niewielki upominek i pamięć o zasłużonych pracownikach jest przez nich bardzo doceniana. I właśnie o tej pamięci w artykule Figa z makiem pod choinkę. No i proszę Państwa, to tyle w przeglądzie, dzisiejszym przeglądzie regionalnej prasy.